Witajcie, z tej strony Master. Dzisiaj zrobimy sobie ciekawy przepis i będzie to tarta. Tarta ze śliwkami. Ostatnio robiłem sobie taką tartę, tylko nie była ona ze śliwkami, tylko z nektarynkami. Nie mam już nektarynek, ale mam jeszcze trochę śliwek, także pomyślałem, nagram wam chociaż tą ze śliwkami. Jest bardzo podobna, tylko podmieniamy owoce. Także co będzie nam potrzebne na taką tartę? Na taką tartę będziemy potrzebować 160 g masła, do tego 390 g mąki, następnie cukier puder, to jakoś pół szklanki, 125 też pół szklanki jogurtu naturalnego, śliwki, a tu mam około 750 gram, powinno wystarczyć. Jakiś tłuszcz jeszcze, żeby lekko tą formę do tarty posmarować, też forma wiadomo, łyżeczka cynamonu, 60 g cukru białego kryształu, nie wiem, czy mówiłem, że jeszcze jajko jedno. Także zabieramy się teraz za robienie kruchego ciasta na tartę. Z tych wszystkich składników, co Wam wcześniej podałem, sobie odmierzamy z tego masła 160 g, 100 g masła leci na razie, bo 60 g nam się przyda na co innego. 300 g do tego dajemy mąki. Następnie do tej mąki wchodzi nam ta pół szklanka cukru pudru. I na koniec jedno jajko. I wyrabiamy sobie to na ciasto kruche. Także ja już myję ręce i zaraz to wyrabiam. Kończę właśnie tutaj wyrabiać to ciasto kruche nasze. I teraz sobie dajemy je do lodówki na godzinkę i za godzinkę wracamy kontynuować. Ciasto odleżało już godzinę w lodówce. Teraz robimy sobie nadzienie. Będzie taka też polewa. W niej idzie łyżeczka cynamonu, 125 ml jogurtu naturalnego i dwie łyżeczki cukru pudru. Także sobie to odmierzymy i wymieszamy. Mamy to wymieszane. Teraz tak, trochę tak jak mówiłem, jakiegoś oleju czy czegoś tłustego. Może być też trochę masła, nie? Dajcie sobie na tą foremkę i sobie ją natrzyjcie, żeby ta tarta fajnie jakby odeszła, nie? Żeby się to nie przykleiło. Także tak jak widzicie, o, nacieramy i wykładamy sobie to teraz tym ciastem, które nam w lodówce odleżakowało. Mamy tutaj wyłożoną, także teraz sobie wykładamy nasze owoce. W tym wypadku są to śliwki. Elegancko sobie tutaj układamy na naszej tarcie. Dobra, owoce sobie wyłożyłem. Teraz sobie je polejemy tym naszym takim sosem. Dałem w drugą stronę te owoce, może mniej wtedy, mniej soku pójdzie ciasto, może lepiej się dopiecze. Teraz będziemy robić jeszcze kruszonkę, tu mamy już polane, także do tej kruszonki leci 60 g masła. Teraz sobie je... A, miałem mówić, że roztopimy, ale ono już tu w cieple widzę, że tak się roztopiło, że chyba wymiesza mi się bez topienia, bez większych problemów. Do tego masła sobie damy 90 g mąki i 60 g cukru kryształu.
I to wszystko będziemy mieszać. Dobra, zrobiłem sobie tą kruszonkę. A teraz sobie ją tak posypiemy, nie? Ładnie jeszcze po górze, po całości. Rozsypiemy. Dobra, mamy już posypaną kruszonkę, gotową tartę, także ta tarta ląduje nam teraz w piekarniku 180 stopni, góra, dół 30-35 minut i za chwilę się widzimy. Dobra, wyjąłem sobie tartę, odstała, troszkę ostygła, tak wygląda już upieczona, tutaj ukroiłem kawałek, powiem Wam tylko tyle, że te śliwki bardziej puściły niż te nektarynki, bardziej puściły sok. Nie spodziewałem się, że aż tyle będzie tego soku, ale wydaje mi się, że chyba się upiekła. Wygląda fajnie, także ja zaraz będę to kosztował. Dobra, to by było na tyle. Kończymy powoli ten odcinek, także jak się Wam podobało, jakaś łapka w górę, subskrypcja, jak najbardziej zapraszam. Zapraszam też do kolejnych odcinków, do śledzenia kanału, także będziemy coś tam nagrywać, będziemy coś jeść, degustować i smakować. Trzymajcie się, na razie, cześć!